Dużym zadowoleniem przyjąłem wiadomość o zgodzie pana profesora Krzysztofa Gutkowskiego na wzięcie udziału w wyborach do Senatu Rzeczypospolitej. Pozwalam sobie na te kilka słów, jako że znajomość z panem profesorem moja to już są lata i jest dla mnie zaszczytem. Jest co prawda moim młodszym kolegą, ale ja w czasach, kiedy prowadziłem przez długie lata oddział kliniczny chorób zakaźnych i hepatologii w Łańcucie, bez współpracy i świadomości, że zapleczem naszego oddziału w dużej mierze jest oddział prowadzony przez pana profesora w Szpitalu Wojewódzkim nr 1, trudno by sobie było mi wyobrazić naszą pracę. Był naszym pomocą, naszą opoką w bardzo trudnych diagnostycznie przypadkach. Wprowadził w swoim oddziale bardzo potrzebną nam procedurę diagnostyczno-leczniczą pewnych schorzeń dróg żółciowych, bez których byśmy sobie nie mogli tych procedur dać z pacjentami rady, a było ich, tych pacjentów, bardzo wielu. Zresztą opinia ich o kontakcie z panem profesorem i późniejszy kontakt z tymi pacjentami zawsze obfitował w bardzo pochlebne opinie i ci pacjenci na pewno do niego, jeżeli już nie w boleściach, to przynajmniej w sympatii myślami wracali. Kształcił się w dużej mierze na Śląskiej Akademii Medycznej w klinice pana profesora Hartleba. To jest jeden z topowych ośrodków gastroenterologicznych w Polsce. Wyszedł stamtąd jako młody specjalista i od razu powiało świeżością. On wprowadził w szpitalu, w oddziale gastroenterologii procedury, które były bardzo nowoczesne, które były oparte o jego ogromny entuzjazm naukowy i od razu podjął pracę w Uniwersytecie Rzeszowskim w Wydziale Nauk Medycznych, którą kontynuuje oczywiście do dzisiaj i już parę pokoleń lekarzy w ciągu tych lat wyszły, na pewno pana profesora wspominają Podstawą naszej misji lekarskiej jest zawsze bycie społecznikiem. Lekarz, który nie jest społecznikiem, nie wypełnia w pełni swojego powołania zawodowego. Pasja pana profesora medyczna równa się również tej pasji, która służy ludziom w szeroko zrozumianym życiu społecznym. Sięgnął bardzo szybko po wysokie stanowiska w administracji szpitalnej, doprowadzając ten oddział do stanu jakiejś placówki dominującej. Wszystko to składa się na fakt pojęcia małej ojczyzny, bo ojczyzna składa się z wielu małych ojczyzn i naszym interesem obywateli tej naszej małej podkarpackiej, rzeszowskiej ojczyzny jest jej dobro. I nie wyobrażam sobie, żeby ludzie, których stać na to dobro w wymiarze, którym mogą się podzielić z społeczeństwem, żeby oni stali z boku. Ich trzeba wynosić na piedestały. Oni muszą zajmować wysokie stanowiska, w tym wypadku oczywiście stanowiska parlamentarne. Ja, obserwując grupę starających się, muszę stwierdzić, że trudno jest wybrać wśród dobrych, wręcz wśród bardzo dobrych, najlepszego. Natomiast tych bardzo dobrych każdy po wygraniu tych wyborów zajmie swój przynależną pozycję. I jestem pewien, że wygrana pana profesora Gutkowskiego zapewni mu tak znaczącą pozycję, która będzie zauważalna dla dalszego rozwoju naszej, tej małej, tak ukochanej przez nas małej ojczyzny, Rzeszowszczyzny, Podkarpacia, Rzeszowa i wszystkim nam przyniesie pomyślność. Ja z dużą radością patrzę na jego historię zawodową, społeczną, jego życzliwość, jego dobroć, jego pasję, jego oddanie i na pewno na niego zagłosuję.
Szanowni Państwo, pragnę wyrazić swoją opinię na temat pana profesora, doktora habilitowanego Krzysztofa Gutkowskiego, kandydata na senatora Rzeczpospolitej Polskiej. Pan profesor, doktor habilitowany Krzysztof Gutkowski jest wysokiej klasy naukowcem. Pokusiłam się o to Żeby sprawdzić, będąc pacjentką pana profesora, jego publikacje, więc jestem pod wrażeniem. Ponad 170 publikacji naukowych drukowanych w renomowanych czasopismach, wysoko recenzowanych, przede wszystkim o zasięgu międzynarodowym, no to świadczy o wysokiej jakości badań prowadzonych przez pana profesora. I tutaj chcę podkreślić, że połączenie doświadczenia zawodowego z pracą naukową, pracą badawczą daje bardzo wysokie rezultaty w kontekście właśnie leczenia pacjentów. I proszę mi wybaczyć, że jeszcze kolejną rzecz podkreślę, właśnie tą taką bardzo wyróżniającą się cechę pana profesora. Jest on wielkim społecznikiem. Te funkcje, które pełnił społeczne, stanowiska świadczą o tym, i tu mogę użyć takiego sformułowania ekonomicznego, że bardzo zależy mu na podniesieniu poziomu życia i jakości życia mieszkańców danego regionu. I proszę Państwa, z tej definicji, co się składa na tę definicję? A mianowicie składową poziomu i jakości życia mieszkańców jest jakość usług medycznych i jakość usług edukacyjnych. A w tym zakresie pan profesor bardzo skutecznie działał i chce działać, co zawiera w swoim programie wyborczym. Także dziękuję bardzo, będę głosować na pana profesora i zachęcam.
Profesora Gutkowskiego osobiście nie znam. Nie leczyłem się, oby jak najdłużej, obym się nie musiał leczyć. Znam natomiast wiele osób, które leczyło się u profesora Gutkowskiego i mogę tylko powiedzieć, że profesor dar to dostał z nieba, a sercem leczy i to się właściwie powtarzało u wszystkich osób, które miały do czynienia z profesorem. Myślę, że nawet profesor Rafał Wilczul z Znachora głosowałby na profesora. A jako człowiek, to co jest najważniejsze, reprezentuje jeden obóz. Obóz Polska. Nie jest zaangażowany ani w jedno plemię, ani w drugie plemię. Nie jest za nikim, tylko jest za Polską i Polakami. Reprezentuje nasz region i nie boi się walczyć o swoje własne przekonania. I to, co najważniejsze, co mnie przekonało właśnie do profesora, to to, że profesor ośmielił się mieć własne zdanie. I za to własne zdanie zaatakował go system w sposób niegodny i niezgodny z prawem. Profesor się nie cofnął. Profesor walczył o własne przekonanie, o własne zdanie.
A ponieważ kandyduje do Senatu, nie musi przekraczać żadnych progów wyborczych, nie musi być na żadnym pierwszym miejscu listy, ani na ostatnim miejscu listy. Nie musi sobie z nikim zdjęcia robić, nie musi, nikt go nie przywiózł z Warszawy, nikt go z Gdańska nie przywiózł. Jest nasz tutaj i wystarczy tylko, że na niego zagłosujemy. Żadnych progów sztucznych przekraczać nie musi, a będzie na pewno nas reprezentował.
Jestem pacjentem profesora Krzysztofa Gutkowskiego. Znam go od lat. Doświadczyłem z jego strony pomocy w związku z moimi dolegliwościami zdrowotnymi. Poznałem go jako doskonałego fachowca, wybitnego i bardzo rzetelnego lekarza oraz bardzo dobrego i niezwykle życzliwego człowieka. W zbliżających się wyborach oddam na niego swój głos.
Chciałabym bardzo gorąco powitać wszystkich mieszkańców Podkarpacia. Nazywam się Marta Tadla i pochodzę z Podkarpacia, z Chyżnego. Szanowni Państwo, jestem po spektaklu, więc jestem w takim enturażu. Po spektaklu plenerowym. Proszę Państwa, chciałabym wszystkich zachęcić do tego, żebyście oddali głos na profesora Krzysztofa Gutkowskiego. To mój kolega ze szkolnej ławy, z liceum. Wspaniały człowiek, znakomity lekarz. I nie przesadzę, jak powiem, że nie tak dawno uratował życie komuś, kto jest mi bardzo, bardzo bliski. Krzysiu, powodzenia.
Szanowni Państwo, wiele lat temu miałam przyjemność spotkać się z panem profesorem Krzysztofem Gutkowskim. Jest to wspaniały człowiek, bardzo dobry lekarz, wielki menadżer i człowiek, który jest godny polecenia wszystkim pacjentom. Myślę, że na takich ludzi musimy stawiać. Z całą serdecznością wspieram kandydaturę pana profesora Krzysztofa GUTKOWSKIEGO. Takich ludzi nam trzeba.
Szanowni Państwo, nazywam się Andrzej Ślęzak, jestem radnym Sejmiku Województwa Podkarpackiego. Byłem swego czasu przewodniczącym Komisji Rewizyjnej, która zajmowała się jedną z afer PiS-u. Na ten temat powstał ten raport, którego jestem współautorem, a główną ofiarą tej afery był profesor Krzysztof Gutkowski. Profesor przeciwstawił się ciemnym układom, profesor przeciwstawił się nieuczciwości, korupcji i za to zapłacił. Stracił pracę i jego nazwisko było opluwane również publicznie. Myślę, że czas skończyć z tą Polską taką aferalną. Trzeba skończyć z tymi niejasnymi układami w szpitalach. Trzeba skończyć z wykańczaniem opieki medycznej, systemu opieki medycznej w Polsce. Do tego potrzebni są ludzie, którzy wiedzą, jak to zrobić, wiedzą, co trzeba zrobić. To są ludzie, których nie da się kupić ani zastraszyć. Do takich należy profesor Krzysztof Gutkowski. I mój gorący apel, proszę Państwa, jeżeli chcemy realnych zmian na lepsze w Polsce, to niech w parlamencie, niech w Senacie znajdą się ludzie pokroju profesora Krzysztofa Gutkowskiego. Popierajcie, głosujcie na profesora Krzysztofa GUTKOWSKIEGO, bo to daje nam szansę na bardziej uczciwą, normalną Polskę.
Szanowni Państwo, drodzy wyborcy, dzisiaj po raz kolejny rozpoczynamy walkę o wolną, uczciwą i sprawiedliwą Polskę. Ludzie są zmęczeni ciągłymi sporami i bratobójczą walką ugrupowań politycznych. Trzeba za wszelką cenę przywrócić normalność i wiarę wartości. Niech pokój i spokój zagości w naszych domach. Krzysztof Gutkowski.